Kiedy myślimy o cywilizacjach, które zamieszkiwały okolice Andów, zwykle wspominamy dobrze znaną cywilizację Inków. Pierwszą cywilizacją andyjską oraz jedną z najstarszych cywilizacji na całym świecie była jednak zapomniana cywilizacja Norte Chico. Kiedy Hiszpanie pod dowództwem Francisco Pizarro podbili Imperium Inków, siłą rzeczy byli zainteresowani historią oraz pochodzeniem kultur indiańskich. Niesamowite budowle, na jakie konkwistadorzy natknęli się na terytorium dzisiejszego Peru, budziły wśród nich zdumienie oraz podziw. Po rozmowach z przedstawicielami Inków Hiszpanie poznali obyczaje, religię, a także historię Inków. Jak się okazało, Inkowie swoich korzeni doszukiwali się w pradawnych czasach, a to, co mieli, zawdzięczali Bogu imieniem Wirakocza. Badania archeologiczne z bliższych nam czasów ujawniły istnienie w Peru znacznie starszych kultur, takich jak Nazca, Paracas czy Chavin de Huantar. Odkrycia cofały archeologów o kolejnych kilkaset lat na długo przed naszą erą. Nawet najwięksi entuzjaści nie spodziewali się jednak, że cywilizacja andyjska mogła powstać prawie tak dawno jak cywilizacje Sumerów oraz Egipcjan. Cywilizacja Norte Chico była złożonym społeczeństwem z czasów przedkolumbijskich, które obejmowało aż trzydzieści głównych skupisk ludności w obecnym regionie Norte Chico w Peru. Ta zagadkowa cywilizacja rozkwitła pomiędzy czwartym a drugim tysiącleciem przed naszą erą. Powstanie pierwszego miasta jest datowane na około trzy tysiące pięćsetny rok przed naszą erą w Huaricanga na obszarze Fortaleza. Począwszy od około trzy tysiące setnego roku przed naszą erą, wyraźnie widoczne stało się budownictwo oraz osadnictwo na masową skalę. Od początku dwudziestego pierwszego wieku cywilizacja Norte Chico, wcześniej uznawana za kulturę, została uznana za najstarszą znaną cywilizację w obu Amerykach. Daty są tutaj bardzo istotne, ponieważ mówimy o czasach, kiedy na Ziemi istniały tylko cztery inne cywilizacje: w Sumerze, w Egipcie, w Dolinie Indusu oraz w Chinach. Złożone społeczeństwo w Norte Chico istniało równolegle z egipskim średnim państwem i poprzedzało cywilizację Olmeków z Ameryki Środkowej o ponad tysiąc lat. Cywilizacja Norte Chico rozkwitała wzdłuż trzech rzek: Fortaleza, Pativilca i Supe. Alternatywna nazwa cywilizacja Caral-Supe pochodzi od miasta Caral w Dolinie Supe, dużego oraz dobrze zbadanego stanowiska Norte Chico. Archeolodzy wiedzieli o starożytnych budowlach na tym obszarze przynajmniej od lat czterdziestych dwudziestego wieku.
Dopiero pod koniec lat dziewięćdziesiątych peruwiańscy archeolodzy kierowani przez Ruth Shady dostarczyli pierwszą obszerną dokumentację cywilizacji z Caral. Artykuły opisujące badania Caral opublikowane na początku dwudziestego pierwszego wieku w magazynach Science oraz Nature zwiększyły zainteresowanie tą cywilizacją. Mimo wszystko wciąż nazwy takie jak Caral czy Norte Chico niewiele mówią większości ludzi. Najbardziej imponującym osiągnięciem tej cywilizacji była jej monumentalna architektura, w tym piramidy, duże kopce z platform ziemnych oraz okrągłe place. Dowody archeologiczne sugerują znajomość tkactwa i być może kult wspólnych symboli Boga Stwórcy, które powtarzają się w przedkolumbijskich kulturach andyjskich. Niezwykłą cechą Norte Chico jest to, że była to cywilizacja całkowicie pozbawiona ceramik i najwyraźniej nie miała prawie żadnej sztuki wizualnej. Antropolog Jonathan Haas zwraca uwagę na duże zagęszczenie miejsc zamieszkania, twierdząc, że zagęszczenie miejsc na tak niewielkim obszarze było wyjątkowe dla rodzącej się cywilizacji. W trzecim tysiącleciu przed naszą erą Norte Chico mogło być najgęściej zaludnionym obszarem na całym świecie. Zdaniem naukowców ogromne budowle, a także duże magazyny dostarczają dowodów na rozwarstwione społeczeństwo oraz scentralizowany organ niezbędny do dystrybucji zasobów takich jak na przykład bawełna. Co zadziwiające, archeolodzy nie odnaleźli żadnych dowodów na działania wojenne, na struktury obronne, a nawet nie odnaleźli żadnych broni. Początkowo wysunięto teorię, że w przeciwieństwie do innych wczesnych cywilizacji, Norte Chico rozwinęło się opierając się na morskich źródłach żywności zamiast na podstawowych produktach zbożowych. Ta teoria wciąż jest przedmiotem gorących dyskusji, jednak większość badaczy zgadza się obecnie, że rolnictwo odgrywało centralną rolę w rozwoju cywilizacji, jednocześnie uznając silną dodatkową zależność od morskich źródeł żywności. Zdaniem ekspertów takich jak Jonathan Haas czy Charles Mann, władcy Norte Chico byli teokratyczni. Jak wiemy, teokracja to doktryna polityczna, według której władzę w państwie sprawuje kapłan lub kapłani i w której duchowni decydują o sprawach cywilnych i religijnych, utrzymując, że są powoływani przez bogów. Tereny budowlane pokazują możliwe dowody ucztowania, które obejmowałyby muzykę oraz prawdopodobnie alkohol, sugerując, że elita była w stanie zarówno zmobilizować, jak i wynagrodzić ludność. Stopień scentralizowanej władzy jest trudny do ustalenia, jednak architektoniczne wzory konstrukcyjne wskazują elitę, która przynajmniej w niektórych miejscach w określonym czasie posiadała znaczną moc. Władza gospodarcza opierała się na kontroli bawełny oraz roślin jadalnych, a także na powiązanych stosunkach handlowych.
Dowody na rozwój złożonego rządu przy braku jakichkolwiek działań wojennych są wyraźnie sprzeczne z teorią archeologiczną, która sugeruje, że ludzie odchodzą od grup opartych na krewnych do większych jednostek przypominających państwa, w celu wzajemnej obrony często rzadkich zasobów. W artykule B B C z dwa tysiące pierwszego roku czytamy, że ludzie z Norte Chico piekli swoje różne plony bez garnków do ich ugotowania. Tak jak wcześniej wspominałem, brakowi garncarstwa towarzyszył także brak sztuki archeologicznej. Nie ma praktycznie żadnych rzeźb, płaskorzeźb, obrazów ani rysunków. Podczas gdy brak ceramiki wydaje się anormalny, obecność tkanin jest intrygująca. Kipu, sznurkowe urządzenia rejestrujące, znaleziono w Caral. Dokładne zastosowanie kipu w tej oraz późniejszych kulturach andyjskich było szeroko dyskutowane. Początkowo uważano, że kipu używano do rejestrowania informacji liczbowych, takich jak na przykład liczba kupionych czy sprzedanych przedmiotów. Charles Mann sugeruje jednak, że kipu mogło również zapisywać informacje logistyczne, w taki sam sposób jak pismo, co mogłoby oznaczać, że mieszkańcy Norte Chico korzystali z protopisma. Podczas gdy sztuki wizualne wydają się być nieobecne, mieszkańcy mogli grać muzykę instrumentalną, odkryto bowiem trzydzieści dwa flety wykonane z kości pelikana. Caral było głównym ośrodkiem miejskim uznanym przez archeologów za święte miasto. Na obszarze sześćdziesięciu sześciu hektarów zamieszkiwało tam ponad trzy tysiące ludzi. W Caral mieścił się kompleks świątyń, amfiteatrów, placów oraz budynków mieszkalnych. Piramidy z Caral powstawały w tym samym czasie co egipska Wielka Piramida w Gizie, której wiek szacuje się na dwa tysiące sześćsetny do dwa tysiące pięćsetnego roku przed naszą erą. Układ architektoniczny Caral sugeruje, że święte miasto mogło być wzorem dla budowniczych innych miast późniejszych kultur w Ameryce Południowej. W Caral wznosi się sześć wielkich piramid oraz liczne mniejsze wykonane z ziemi oraz kamieni. Największa piramida, tak zwana piramida Mayor, ma wymiary sto sześćdziesiąt metrów długości na sto pięćdziesiąt metrów szerokości oraz obecnie po erozji osiemnaście metrów wysokości. Piramida miała formę tarasową ze schodami prowadzącymi na platformę, na której znajdowały się budynki świątynne oraz, co niewątpliwie ciekawe, ceremonialne palenisko, gdzie spalano ofiary. Ze szczytu Wielkiej Piramidy władcy Caral byliby w stanie monitorować całe miasto. Piramidy z Norte Chico to najstarsze piramidy w Amerykach, poprzedzające o prawie dwa tysiące lat piramidy z Ameryki Środkowej. Robotnicy transportowali wielkie bloki na trzcinowych matach. Antropolog i archeolog Ruth Shady sugeruje, że pracownicy byli opłacani lub zmuszani do pracy nad scentralizowanymi projektami tego rodzaju, a suszone ryby mogły służyć jako forma waluty.
Naprzeciwko głównych schodów jednej z piramid w Caral znajduje się samotny monolit zwany Huanca. Archeolodzy uważają, że ten monolit był wykorzystywany do celów astronomicznych i ceremonialnych oraz do określania pory dnia. Pomiary położenia Huanki w stosunku do piramid wykazały, że leży ona dokładnie na północ od jednej z piramid zwanej piramidą Huanca. Kąt kamienia do szczytu piramidy oznacza przesilenia letnie oraz zimowe. Archeolodzy uważają, że mieszkańcy Caral byli bardzo pokojowi, spędzając sporo czasu na studiowaniu nieba, praktykując swoją religię oraz grając na instrumentach muzycznych. Niestety niewiele wiadomo o wierzeniach religijnych oraz praktykach cywilizacji Norte Chico. Tak zwany Bóg Berła lub Bóg Laski jest głównym bóstwem w kulturach andyjskich. Ów bóg zwykle był przedstawiany jako postać trzymająca berło lub laskę w każdej ręce. W religii Inków był znany jako Wirakocza. Co ciekawe, najstarsze znane przedstawienie owego boga z berłem znaleziono w dwa tysiące trzecim roku na połamanych fragmentach tykwy w miejscu pochówku w dolinie rzeki Pativilca właśnie w Norte Chico. Było to jedno z nielicznych przedstawień wizualnych z tej cywilizacji. Przedstawienie pochodzi z około dwa tysiące dwieście pięćdziesiątego roku przed naszą erą. Wizerunki takiego boga z późniejszych czasów znajdujemy w wielu miejscach wokół Andów. Niewykluczone zatem, że mieszkańcy Norte Chico czcili boga, który był pierwowzorem dla inkaskiego oraz ajmarskiego boga Wirakoczy. Wirakocza był stwórcą świata, krzewicielem cywilizacji, który miał uczyć Indian zasad architektury, uprawy roli czy medycyny. Według Indian Wirakocza miał się wyróżniać ogromną wiedzą oraz niezwykłymi zdolnościami. Miał dokonywać cuda, na przykład potrafił leczyć ciężkie choroby. Myśl o tym, że najstarsza andyjska cywilizacja mogła czcić Wirakoczę lub jego pierwowzór, jest bardzo interesująca. Kto wie, być może to w jego imieniu kapłani z Norte Chico zarządzali społeczeństwem. Około tysiąc osiemsetnego roku przed naszą erą cywilizacja Norte Chico zaczęła podupadać, prawdopodobnie z powodu zmian klimatycznych, które wymusiły masową emigrację na bardziej żyzne grunty. Upadek Norte Chico był istotnym momentem w historii Ameryki Południowej. Kolejnym ważnym ośrodkiem kultury w rejonie Andów było Chavin z centrum w Chavin de Huantar, kultura, która powstała dopiero tysiąc lat po upadku Norte Chico. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.